Fajnie, lep, lepiej jest tu, tu niż po muzeach.
No właśnie nie.
Co, wolisz patrzeć na eksponaty z jakimś nudnym...
Tak, wolę patrzeć na eksponaty w jakimś śnieg.
Śnieg! Naprawdę?
Śnieg.
Ja. Chowaj telefon.
Śnieg? Co?
Matko Boska, widzicie to? Śnieżek.
Nie robisz zdjęć, Patty?
A, wznawiam.
Ja też lubię chodzić po górach.
Czerwony kamień.
Ty?
Uwaga, teraz zaczyna się trudność. Leje jak z cebra, a pod nami jeszcze kurde potok. No patrzcie, przez co my musimy iść.
Na YouTube'a to wrzucisz?
A?
Z, z ośrodka? Wrzuć to z ośrodka na YouTube.
Fajny strumyczek.
Chowa się. Ojej.
Teraz uwaga, będę... Tutaj mocno leci woda.
Dawaj Antek, lecisz.
Patrzcie jaka... Jaki strumień.
To powiedz Antkowi.
A ja mogę sobie wody nalać? Do butelki?
No, dawaj Antek, idź.
Mogę do butelki nalać?
Ah.
O, kolejny mały strumyczek. Teraz mamy pionowo. Jedziemy. Ładnie jest. Ale piękny, śliski kamień. Wow! Co za cud!
Boże, konwers.
A pod nim spadek pół metra. Wąwóz się już skończył.
No.
Tak wyglądał. Dzięki za...
No, już koniec trudnej trasy.
Dzięki za oglądanie. Dajcie mi suba. Wszystko jedno.
Lajcik jest teraz.
Pozdrawiam. Maja Sterkowicz.